Siemaneczko w dwudziestej trzeciej części Let's Play Złote Wrota. W drodze na bagna do bandytów. Yy, sprawdzałem różne miejsca i zobaczcie, kogo znalazłem w jaskini. Patrzcie.
Co tu robisz?
Od czasu do czasu przychodzę tu, aby sobie zapalić. Nic mnie tak nie odpręża.
No coś takiego.
Chcesz zapalić?
Pewnie.
Jasne.
W porządku, tylko nie puść pary z ust, że mnie tu spotkałeś.
Luzik. Nie ma problemu, czasem po prostu trzeba się wychillować. Okej. No i tyle, taka ciekawostka na początek tego odcinka. Jesteśmy na delikatnej e, fazie, ale zaraz nas popuści, chyba. To jest ta jaskinia, wiecie, jak schodzimy od paladynów, to w prawo od razu, a prosto to do bandytów. E, Jest tam e, parę zadań do zrobienia, żeby sobie troszkę dorobić. E, taki jest plan na ten odcinek, żeby uzbierać te pięć koła. Znaczy, w sumie to już mam te pięć koła, bo jakbym posprzedawał ekwipunek, to by się uzbierało, nie? Ale zobaczmy te parę zadań jeszcze e, u bandytów. Może coś będzie ciekawego? Może coś się będzie opłacało. Wiem, e, na pewno chcę się zająć tą skrytką, tylko najpierw musimy pogadać z tą kobietką od tych e, pancerzy z cieniostwora. Może by nam dała jakiś. To by było bardzo e, ciekawe. Znaczy ten pancerz jest bardzo fajny, nie? Więc może będzie okazja go ogarnąć. A jeśli nie, no to pomożemy temu kupcowi, nie? <laughs> Dobra. Eee, a jeszcze jedna sprawa mnie ciekawi. Ty mnie mogłeś nauczyć? A skradanie to ja mam za free worków. Ale tak się zastanawiam, czy kradzieży kieszonkowej. Kto mógłby mnie nauczyć? Okej. O! Albert może mi przekazać kradzieży kieszonkowej. Dobra. Nie wiem, czy się tego nie nauczyć, bo z tego, co się tam orientowałem, to będzie to potrzebne e, na pewno do jednego zadania. Chyba że jest jakiś inny sposób. Czekajcie, to... E, który to był? A, Alberto to... Tak, to był ten od piosenki, dobra. Aj, tylko że to jest kurde drogi gips, jeśli chodzi o punkty. No muszę się nad tym zastanowić. Dobra, słuchaj. E, skrytka Sandry. Okej. Dobra, zobaczymy, czy będzie miała jakąś kontrpropozycję dla nas.
Hej!
O!
Co też nagadał ci ten nędzny handlarz na Karras?
Eee, nic.
Nie oszukasz mnie!
Nie? <laughs> No tak, no.
Widziałam, jak z nim rozmawiasz. Czego od ciebie chciał?
Dobra.
Chcę, abym opróżnił twoją skrytkę.
Co takiego?
Dokładnie tak. Powiedział, że bardzo mu zależy na twoich pancerzach ze skóry cieniostwora. A ty nie chcesz mu ich sprzedać. Dowiedział się jednak, że przechowujesz kilka w swojej skrytce gdzieś w okolicy.
Haha, ten matoł i tak nigdy by jej nie znalazł.
Kazał mi rozejrzeć się uważnie i popytać ludzi. Co ty na to?
No.
Bardzo dobrze, że mi o tym powiedziałeś. Na pewno obiecał ci jakieś zyski, co?
Oczywiście.
Hmm, no tak.
Nie bój się. Stając po mojej stronie, wyjdziesz na tym znacznie lepiej.
Oby. Oby tak było.
Na zachętę dam ci, powiedzmy, dwieście sztuk złota.
O. Już mi się podoba.
Wchodzisz w to?
Pewnie, już mi się podoba.
Jasne.
Świetnie. Oto złoto. A teraz powiem ci, co zrobimy.
Dobra.
Zwabimy go w pewne miejsce, mówiąc, że tam jest schowek. I tam stłuczesz go na kwaśne jabłko. A teraz chodź ze mną.
Okej.
Pokażę ci miejsce zasadzki. Potem przyprowadzisz Karrasa. Dobry plan, prawda?
Świetny.
Chyba tak.
Dobra, słuchaj, e, poczekasz trochę, czy od razu tam gdzieś biegniesz? Słuchaj, ja bym jeszcze chciał zobaczyć e, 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 tego Karasa, jaki on miał tam sprzęt na handel, nie? Bo podejrzewam, że później nie będę mógł z nim handlować po całej akcji, <laughs> więc,
Pokaż mi swoje...
To dla mnie.
więc zobaczmy, co on tutaj ma. Aha, takich dużo rzeczy do... E, no, takich pierdół w sumie. No ten amulet, ale nie, no dobra, to nie jest nic takiego nadzwyczajnego. Dobra, to nie będzie mi go szkoda. Już idę. Oby nam się to opłaciło, nie? Facet gra ewidentnie nieczysto, także e, nie mam skrupułów, żeby tam się nad nim litować. Chyba że ona też tutaj coś nam wywinie, jakiś numer. Zaraz zobaczymy. Gdzie ona pobiegła? Skarbie! Trochę ci się coś chyba pochrzaniło. Dobrze, że tu wybiłem tą okoliczną faunę i florę, nie? Czy ona pójdzie do tej dźwigni po lewej? Zaraz zobaczymy, bo w sumie innej skrytki to tu nie, nie kojarzę, nie? Eee, chyba tak. Chyba tak, coś czuję.
Jesteśmy na miejscu.
Okej.
Teraz przyprowadź tu Karrasa.
Dobra. Eee, Okej, no chodźmy po niego. Czy on da się tak łatwo labrać, żeby tu przyjść? No zobaczymy, zobaczymy. Oby tak. Myślę, że nie będzie większych problemów, nie? Żeby, żeby mu wklepać. No i mam nadzieję, że ta babeczka nam trochę pomoże, jakby nam nie szło oczywiście.
Ale bądźmy e, dobrej myśli. Najwyżej e, wrzucimy go przed tę tarczę. <laughs> Przy, wypadek przy pracy.
Odkryłem schowek Sandry.
Serio? Gdzie on jest?
Tak.
Chodź ze mną, to ci pokażę.
Dobra, prowadź.
Okej. Dobra, na razie idzie wszystko jak... Ej, jak po sznurku. Zobaczymy. Czy się coś nie spieprzy po drodze. Uważaj tutaj, stary, żebyś mi się tutaj nie zgliczował. Nie, ładnie idzie, dobra. Ech, idziesz, stary, idziesz, dobra. No to nie będzie żadnego problemu. Mam nadzieję, że ona nie będzie chciała go zabić, nie? Miało być tylko stłuc na kwaśne jabłko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Co ona tu robi? Ty świnio, oszukałeś mnie!
Jak mi przykro. Oj. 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 To mnie kurla zaskoczył.
Pokaż mu!
Oj.
Pokaż mu! Pokaż mu!
Dobra.
Rozwal go!
Kurde.
Pokaż mu!
Heh.
Pokaż mu!
O Jezus.
Rozwal go! Daj mu popalić!
Shit.
Rozwal go!
Kurwa, jestem na ostatnim e, tchnieniu, a ten gnida nie chce zginąć.
Rozwal go!
No i po sprawie. Teraz ten nędzny kupczyk na pewno da mi spokój. W nagrodę dam ci jeden ze swoich pancerzy.
Okej.
Trudno. Niech
Dzięki.
Dobra. O, i reputacja plus pięć. Eee, spoczko. Spoczko. Zajebiście.
Chwila!
Ciekawe, ile bym dostał reputacji od niego. Podejrzewam, że mniej.
Jeszcze zobaczymy.
Ta?
No już dobrze, wygrałeś.
Hehehe.
Czego ode mnie chcesz?
Pohandlujemy?
Pokaż mi.
To dla mnie zaszczyt, że najemnik orków okazuje zainteresowanie moimi towarami.
O! Okej. <laughs> Okay. Ja zapomniałem, wszystko ci zabrałem, stary. Dobra, interesuje mnie pancerz. Eee... Aha. W sumie jest trochę gorszy. Znaczy, zależy, czego konkretnie potrzebujemy, nie? Ogólnie, wizualnie, no to podoba mi się zajebiście. No, powiem wam, że podoba mi się bardziej niż ten orkowy. Tak. Wygląda zajebiście. No, fajny jest, kurde. E, tylko że nie ma ochrony przed ogniem i magią, no trudno, ale ma większą ochronę. Ale my stracimy też z tego pasa. O Jezus.
A. Trochę tak, ale dobra, w sumie spoko. To ja i tak chciałem pomóc tej babce, więc... Okej, pochodzimy sobie w tym e, pancerzu. Nie ma problemu. E, pytanie, od czego jest ta dźwignia tutaj, nie? Co robi ta, ta dźwignia? O.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Okej. Ej, może jak się nauczymy kradzieży, bo podejrzewam, że to właśnie jej skrzynia tutaj leży. Nauczymy się kradzieży i jej gwizdniemy kluczyk, to wiecie, jeszcze może podwójnie na tym zarobimy. <laughs> A jak tam z naszą reputacją? Eee, czuję, że wysoko chyba, nie? No dwadzieścia cztery, także jest, jest słuszna reputacja u bandziorków, tylko musimy się przekimać. Chyba nie będziesz miała problemu, nie? O.
Czyżbyś chciał wejść do mojej chaty? Nawet o tym nie myśl.
Okej, okej, sorry. Wow. Się wystraszyłem, nie? Że coś tam jeszcze będzie... Eee, nie tak. Muszę się poważnie zastanowić nad tą kradzieżą, ale i potrzeba mi pięć punktów na skradanie się, to... Kurczę. No dobra, prześpijmy się do rana. No jest, kurde, kozacki pancerz. Eee, dobra, ale chodźmy, chodźmy do środka. To mamy wykonane. Eee, ale tak, zamach. Dobra, przekazał mi... Tak, e, chodźmy do Snafa na pewno. A ty się znasz na strzałach na przykład? Niekoniecznie.
Pokaż.
Niekoniecznie. Skórzany pas ze skórzaną zbroją. Dobra, i masz tam łuki, okej. A tu chyba nikt się nie znał na strzałach, nie?
Mogę zrobić coś jeszcze?
O.
Tak, pomogłeś mi ze skórami. Możesz mi pomóc w czymś jeszcze.
O, proszę.
Zamieniam się w słuch.
Kilka dni temu jeden z myśliwych, Kirgo, wrócił z łowów na bagnach bardzo wesoły. Ciekaw jestem, co wprawiło go w tak dobry nastrój. Gdybyś go trochę poobserwował i spróbował odkryć, co on takiego tam robi.
Zgoda.
Oczywiście, ja o niczym nie wiem. Nie zdradź się, że to ja zleciłem ci to zadanie.
Dobra.
Jasne.
Okej. Okej, trochę tutaj widzę się pozmieniało, w sensie jakieś kolejne zadania. Bardzo dobrze. A z tą Sarą chyba jeszcze nic nie było związane, nie? No, witaj, bracie pancerza. Nie no, teraz widzimy bardzo dobrze od frontu. No nie, no jest fajny, podoba mi się, kurczaczki.
Eee, Kirgo... E, który to był Kirgo? A, a to nie jest ten Kirgo ze starego obozu. Nie, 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 to jest inna postać w ogóle.
Podobno ostatnio masz bardzo dobry humor.
Może i mam. Nic ci do tego.
Nie?
Coś się stało?
Nic się nie stało, a teraz spadaj.
Ha, okej. Okay. Kirgo nie chciał podzielić się ze mną swoim szczęściem. Czy ktoś mi może pomóc w tym? Ile mamy kasy? Dobra. A, a zobaczmy. Aha, przyjdź wieczorem. O Jezus. Aj tam, dobra. Wieczorem powiadasz. Eee, tylko nie wiem, z kim tu pogadać.
Hej!
Eee, najlepiej z jakimś chyba innym myśliwym. A ja mu zapłaciłem? Już nie pamiętam. Nie, chyba nie zapłaciliśmy mu, nie? Wydaje mi się, że nie.
Znasz
Brago może będzie wiedział? Może trzeba pogadać z innymi myśliwymi.
Naprawdę sądzisz?
Eee, kurczaczki, co on taki wesoły jest, nie?
Nie pyta.
Hej!
Bonzo?
Uważać na to, co się mówi.
Nope.
Pouciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Strażnicy. Tu był strażnik też z imieniem. Może teraz się wreszcie do czegoś przyda, nie?
Hej!
Eee, też nie. Dobra, to nie, nie. Skończyły mi się pomysły. To chodźmy do obozu, no. Tam mamy co robić. E, może kiedyś wieczorem przyjdziemy, bo ten yy, yy, zabawa przy tym orkowym ognisku była spoko, także jestem ciekaw, jak tutaj to wygląda, nie?
Był w sztopki.
Chyba że jeszcze może ten coś wiedzieć. Albo myśliwi tam.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Wiecie, tamci przy tej jaskini. Też jest niewykluczone. Dobra, ale tak czy siak mamy inne śledztwo na głowie, także... Jest co robić, jest co robić. Ortega. O.
Nie poznajesz tej strzały?
Pierwszy raz ją widzę. Czemu o to pytasz?
Dwa dni temu ktoś wystrzelił tą strzałę w kierunku Grinsa.
No.
Mało brakowało, a trafiłaby go w głowę.
Ktoś chciał zamordować szefa.
Dokładnie.
Jaki sukinsyn mógłby chcieć to zrobić?
Ha.
Zaraz, niech pomyślę.
I?
Nic mi nie przychodzi do głowy.
Grins nie ma żadnych wrogów?
Z tego co wiem, to nie. Ale popytaj Snafa. On wie o wszystkim, co się u nas dzieje.
Właśnie, właśnie tam zmierzałem. No, wydaje się być w porządku szefem, nie? Ten Greens. Na pewno lepsi niż jak byliśmy tu kiedyś. Wtedy to dopiero ci szefowie padali jak muchy.
Hej, ty!
Dobra, mamy też inną opcję, żeby się dostać do środka.
Hej!
Wystarczy tysiaczka zapłacić. Co w ogóle mnie to nie interesuje. Bo każda monetka się liczy.
Ja bym tego nie zrobił.
Co słychać?
Nie zawracaj mi głowy.
Mówią to i owo.
Dobra, dobra. Tak się tylko chciałem spytać.
Przecież oczywiste.
Słuchaj, Snaf.
Prowadzę śledztwo.
No.
Co? Jakie śledztwo?
Tajne.
Ktoś próbował zamordować Grinsa. Dwa dni temu we framuze swojego okna
Powiedziałem dokładnie to samo.
Ta.
znalazł wbitą strzałę. Mało brakowało, a strzała trafiłaby go w skroń.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Eee, strzała? Jaka strzała?
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Z łuku. Z wyglądu zupełnie nie przypomina strzał z Khorinis.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Obejrzyj ją.
Ehm, nie wiem, skąd mogła się tu wziąć.
Naprawdę sądzisz?
Nie wiem też, kto mógłby chcieć zabić Grinsa. To się zupełnie nie mieści w głowie.
Trudno być tego pewnym.
Nikogo nie podejrzewasz?
Nie mam bladego pojęcia.
Grins mówił, że wiesz wszystko o wszystkich.
To przecież nic nowego.
Tak, wiele wiem, ale nie mam pojęcia, skąd się wzięła ta strzała.
Mówią to i owo. To wszystko tylko pogłoski.
Podobno na drugi dzień po tym zdarzeniu miałeś gorączkę.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Gorączkę? Nie, zwykłe zaziębienie.
A w gorączce bredziłeś coś o strzałach.
Uciekali jak zające. Byłem
No.
Człowieku, czy ty coś sugerujesz?
zupełnie sam. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Przejąłem się troską o Grinsa. Wszyscy w obozie bardzo go lubią i nie wiem, co by się stało, gdyby zginął.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Ta, trochę dziwnie się zachowuje, nie?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Tak jakby coś tam wiedział. Eee, Snaf wydał się zaskoczony, widząc strzałę, ale nie powiedział mi nic konkretnego. No właśnie.
Kto opowiada takie rzeczy?
Niedobrze. Tu są zwykli strażnicy, okej. Ech, trzeba popytać resztę. Może Kowal będzie kojarzył strzałę? No nie wiem, no trochę opcji jest, nie?
Hej!
Greens, nie.
Hej, ty!
Eee, szukam zabójcy, no.
Szukam zabójcy Grinsa.
Zabójcy? Przecież on żyje.
Domniemanego zabójcy.
Ktoś w ogóle chciał go zamordować?
Na to wygląda.
Znam jedną osobę, której przyniosłoby to korzyść.
Kto taki?
Fisk. Dawny handlarz.
O.
Podpadł Grinsowi, a ten za karę zesłał go do kopalni.
O co dokładnie poszło?
Nie wiem. Może nowy handlarz Suarez więcej ci powie.
Okej, a to jest jakaś jego tam rodzina, nie? Bratanek czy coś? Czy tam siostrzeniec? Eee.
Nie poznajesz tej strzały?
Nie mam pojęcia. Co to za strzała?
Dwa dni temu ktoś wystrzelił tą strzałę w kierunku Grinsa.
No.
Mało brakowało, a trafiłaby celu.
Tak, coś o tym słyszałem. Musisz koniecznie znaleźć tego, kto to zrobił. Nie rozumiem, kto mógłby chcieć zabić Grinsa?
Nikogo nie podejrzewasz?
Nikogo.
No dobra. Dobra.
Naprawdę sądzisz?
Eee, także chodźmy do tego nowego kupczyka.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Eee. Ty możesz coś tutaj ogarniać?
Wszystko tylko pogłoski.
Nie. Dobra. Ty, a gdzie jest ten nowy?
Więcej kłopotów.
E, e, e. O, tutaj jest. Słuchaj, jest sprawa, stary.
Hej, ty!
Na pewno nie wiesz, za co Fisk trafił do kopalni?
Już mówiłem, że nie.
Dwa dni temu ktoś próbował strzelić w Grinsa tą oto strzałą. Fisk miał dobry powód.
No.
Może postanowił go sprzątnąć.
To niemożliwe. A poza tym, chyba wiem, do kogo należy ta strzała.
Ta?
Ale ten ktoś właśnie się tu zbliża.
Nie gadaj. To jest Fortuna? O kurde, to się ciekawie zrobiło.
To ty chodzisz po całym obozie i wypytujesz o moją strzałę?
No.
Jeżeli jest twoja.
Tak, to jedna z moich strzał, przywieziona z dalekich podróży.
Z jakich podróży?
Byłem kiedyś na Elei. To wielka wyspa, ze dwa razy większa od całej wyspy Khorinis.
Okej.
W znacznej części jest dzika i niezaludniona, choć oczywiście znajduje się tam kilka wiosek i wielkie miasto z ogromnym zamkiem. Tam też kupiłem te strzały. Są produkowane z niezwykle rzadkiego drewna. Dzięki temu są bardzo dobrze wyważone i zadają więcej obrażeń.
Huh.
Ta strzała została wystrzelona w kierunku Grinsa.
Wiem, kto z niej strzelił.
Wiesz, kto chciał zamordować Grinsa?
Nikt nikogo nie chciał zamordować.
Nie, wcale.
Powiem ci, jak było, ale pod jednym warunkiem.
Jakim?
Jakim warunkiem?
Wszystkie strzały pozostaną u mnie. Przez to całe zamieszanie nie chcę ich stracić.
W porządku, to drobiazg.
Okej.
Powiedz tylko, jak było.
Co tu dużo mówić. Snaf się upił i swoim zwyczajem zaczął polować na chrząszcze. Oczywiście żadnego nie mógł trafić i wystrzelał wszystkie strzały. Wtedy zobaczył mój futerał ze strzałami i go zwinął. Pech chciał, że były to strzały z Elei. W środku nocy coś mnie obudziło i od razu zobaczyłem zniknięcie futerału. Złapałem Snafa i zabrałem mu strzały. Pozbierałem wszystkie prócz tej jednej, która się wbiła w futrynę Grinsa.
Okej.
Już dniało i nie chciałem być zobaczony.
Wszystko rozumiem. To naprawdę tak banalna historia?
Tak. Potem jeszcze z wściekłości dolałem Snafowi specjalnej mikstury, przez którą kilka godzin leżał w gorączce. Jak śmiał ruszać moje rzeczy?
No tak, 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 możesz trochę szybciej, stary?
Pogadaj z nim. Pewnie sam się do tego przyzna.
Ej, ta historia jest tak, tak idiotyczna, że aż jestem w stanie e, w nią uwierzyć, nie? <laughs> Dobra, chodźmy do Snafa. Ej, zobaczymy, jaka będzie reakcja.
Opowiada takie rzeczy.
I czy on to wszystko potwierdzi. No jeśli tak, no to śledztwo e, zamknięte. A jeśli nie, no to zaczyna się robić ciekawie.
Trudno być tego pewnym.
To ty strzelałeś do Grinsa.
Zaczynasz działać mi na nerwy.
Nie ma sensu się wypierać, Fortuno wszystko mi powiedział.
No.
Trudno mi w to uwierzyć.
Fortuno to parszywy kłamca. Nie wierzę mu za grosz.
To przecież oczywiste.
O czym wy tam gadacie?
To Snaf strzelał wtedy w nocy, prawda?
Nie może tak dalej być.
Co takiego? O czym ty bredzisz?
Snaf upił się i znowu zaczął...
Co takiego? Ten stary cep mi obiecywał!
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Dobra, przyznaję się, to ja wystrzeliłem tą strzałę.
Wszystko tylko pogłoski.
To był głupi pijacki wygłup.
Trudno być tego pewnym.
Jestem gotowy na wszystkie konsekwencje.
To chciałem usłyszeć.
Uciekali jak zające.
Zobaczymy, co powie Grins.
Zaraz sobie z nim pogadam.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Okej.
Kto opowiada takie rzeczy?
Kurde. Y...
Skąd ty to znowu masz?
O Jezu, nie chcę, żeby ona się zgliczowała. No come on.
Nie zmienił ten mity.
Weź się troszkę jakoś rusz.
Nie zasłużył sobie na to.
O Jezus. O Boże, bo chciałbym zobaczyć, co się wydarzy.
Trzeba uważać.
No nie, o tą ladę się musiała bić na...
Mam swoje zdanie na ten temat.
O, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Kto opowiada takie rzeczy?
Będzie jakieś mordobicie?
Przecież wiedział o tym wcześniej. Naprawdę sądzisz? Mnie i tak nikt nie pyta.
Aha, czy...
Gdybym sama tego nie widziała.
Aha, dobra, myślałem, że tam się coś więcej wydarzy, okej. Okay. Dobra, zobaczmy, jak zareaguje Grins. Jaka będzie jego reakcja na to wszystko. Tak jest.
Już wiem, do kogo należała ta strzała. Należała do Fortuno, ale strzelał z niej Snaf.
Snaf? Po co to zrobił?
Nachlał się.
Dlaczego strzelał w moją chatę? Chciał mnie zabić, nie trafił?
Nie, nie.
Hmm, to dość głupia i zawikłana historia.
Opowiadaj.
Mówiąc w skrócie, Snaf się upił i zaczął polować na chrząszcze. Żadnego nie mógł trafić i wystrzelał wszystkie strzały. Wtedy ukradł strzały Fortuno, które pochodziły z zaginionego kraju zwanego Elea. Gdy Fortuno się o tym dowiedział, wlał Snafowi miksturę mieszającą zmysły. Od tego czasu Snaf zaczął bredzić. Fortuno pozbierał też wszystkie strzały oprócz tej jednej. Bał się podejść do twojej chaty. Ot cała historia.
A ja myślałem, że ktoś chciał mnie zabić.
Ta strzała wbiła się we framugę okna. Mało by nie wpadła do środka. Każę tego grubasa porządnie wybatorzyć. Dostanie trzysta batów, a następnego dnia poślę go do kopalni.
Nie no, bez...
Daj spokój, w końcu sam się przyznał.
No.
A kiedyś miałem go za przyjaciela.
Nie no, wyluzuj, stary.
Każę mu... Hmm... Niech ten wieprz w końcu zajmie się robotą. Jest trochę desek do piłowania. Przez cały kolejny tydzień będzie piłował od rana do wieczora.
Chyba lepsze to niż kopalnia.
To chyba będzie dobra kara.
Dzięki za zrozumienie. Jak z moim wejściem do obozu nadzorców?
No.
Oczywiście, możesz wejść.
O proszę. Plus dziesięć? Ja pitole. A, kurczaczki. trzydzieści cztery u bandytów. Bardziej nas szanują tutaj niż u orków, mimo że jesteśmy najemnikiem orków. O, już widzę, że Snaf e, wziął się za robotę. Ale mówię, to jest chyba lepsze niż kopalnia.
Hej, ty! Jak ci się podoba kara Grinsa?
Daj spokój. Nienawidzę piło.
W końcu trochę schudniesz.
Spadaj.
<laughs> Ej, dobra, dobra, to co? E, no myślę, że w tym odcinku będzie koniec, tak. Do obozu nadzorców sobie wejdziemy w następnym odcinku, no. To będzie dobre rozpoczęcie, także na dzisiaj to by było na tyle.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Wpadajcie do opisu pod filmem, trzymajcie się i na razie.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej. Nie.